innym odne z takich krótkich opisów dzisiejszego świata, dzisiejszej uroczystości dla Ukrainy, mówiąc o dużo ważliwi daty, dużo ważliwą historię, każdego z nas, naszych przodków, historii tych zemel i dzisiajno bardzo cudów, jakie wydwoło się dziękując materii bożej Berdyczewskiej, w tej ikonie, w jakiej jest przedstawiona, w tym miejscu, w którym ta ikona znajduje się. Tzn. ta ziemia z bardzo dużą, bardzo nie raz ciężką historią, ona jest duża. Duża w chrześcijańskim życiu, duża w wielkich znakach działań Boga, co oznacza, że na pewno nigdy nie został i nie zaliшай i nie zaliś ich, z tej ziemi, tego narodu. Duże też ta historia powiązana nie tylko z jednym narodem, ale i z ma. I mniejszym chcę też wprowadzić do takiego dużo ważnego dla nas takiej prawdy, że oczywiście my mamy mą do rochu i sprawne życie tylko wtedy, kiedy wybieramy Boga. I to jest możliwe też i do pomocy materii. Bo w pierwszej cercu duże często tu osobu, jaka przekazuje wiru dzieciom, to jest mama. E, bąćko pomaga, e, bąćko swoim przykładem. Ale też często taką część wiary, czućliwości, odkrycia na Boga, dużo często to najbliższe własne przekazuje mama. I tak samo Matier Boża, Ona jest to która... E, właśnie... to, co... Kiedy był pierwszy Czucz Jezusa, mówiła... Zrobić wszystko, co Wam tylko mój Syn, mój Syn, skarze. To ona nas prowadzi, ona co robić. I co wynika z tego, co my poczuli w Ewangelii, że sam Bóg dał nam za Matier, w osobie i ucznia Jana. Oś matka, Twoje, Ostwi, syn. I już co ciekawe, co pokrowytelku, my szanowujemy, jak e, Matry Boże Berdiczyska z, z Góry Karmol i ta, jaka właśnie w skapularii. A czym jest skapularii? Skapularii tak prosto czy ce szczyt, ce wyleczesny, duchowny, materyński szczyt, jaki moc swoją i siłę ma wid Boga Bocha, dane je Bochem, żeby wzaty jak szczyt od usiakowego złego, matir Bożu i obecność, i opiku i materyństwo i pomoc i e, różne własne ci dobre natchnie, jakie nam też daje bo opiekuje się za nas, bo no my stale jej i i tak jak ona była najkraszczej materią dla Jezusa Chrysta, to jej najkraszczuj materią dla Jego bratów i sióstr, to, to każdego z nas. Jak chce matrii w robi, robić zawsze? No, wszystko zrobić, żeby zachęcić swoją dytynu. I właśnie staje też z takim szczytem, z takim zachęcą od wszystkiego, pomaga też w z czystości, a to wynika z wiedzy, wypływa z wicy. Właśnie z tego wierności Bochowi, wierności Jego woli, wierności służyni Jemu, wierności drogi za Nim, szukaty Jego i wykonywanie tego. I to same to najlepsze, co możemy zrobić. I dzisiaj nam ta Święta Pokrowitelka w tym pomaga, żebyśmy nieustannie w obliczu naszej grzeczności w tej drodze za Bogiem, w tej drodze wierności Jezusowi, w tej drodze własne Всякого протистояння, усякому злому, особливо зараз, яке нас дуже досвідчить, і наш гріх, але не тільки наш, але й інших. Нехай Божа Матір нам допомагає, підтримує і буде тим щитом проти всякого злого, який є вокруг нас, і нехай буде нам допомогою, щоб ця Божа ласка, ця Божа святість в нас була, діяла, і щоб нас наповнювала і проводила до цієї. Świętości, to do tego życia wiecznego z Bohą.